Jednolity rynek Unii Europejskiej i swobody, które oferuje, to jedno z większych osiągnięć naszych czasów, w których Polska ma szansę uczestniczyć. Dostęp do pół miliarda klientów w całej Europie, ale przede wszystkim swobodny przepływ towarów i usług to rzecz nie do przecenienia w zakresie rozwijania ponadnarodowych przedsiębiorstw. Chcemy, żeby Polska bardzo mocno korzystała z tych doświadczeń, dlatego zapraszamy na Forum Jednolitego Rynku Unii Europejskiej, które odbędzie się w Warszawie. Na co dzień, będąc przedsiębiorcą i pracując z przedsiębiorcami, obserwuję, jak wzrastają polskie firmy, które eksportują do Unii Europejskiej nie tylko półprodukty i surowce, ale także gotowe produkty, często bardzo zaawansowane. Nowe technologie, które stwarzają możliwość ponadnarodowego działania w połączeniu ze swobodnym przepływem dóbr i usług, bardzo mocno wpłyną na rozwój polskiej gospodarki. Zapraszam na Forum Jednolitego Rynku, które odbędzie się w Warszawie, na którym dowiecie się, w jaki sposób Wasze przedsiębiorstwa mogą skorzystać z dobrodziejstw, jakie niesie wspólny, dobry, jednolity rynek.